Pewnie rzadko to słyszysz, ale wiesz co? Nie poddawaj się. Ja wiem, że nie jest lekko. Ja wiem, że nie jest tak, jak to sobie wymarzyłeś. I każdy dzień udowadnia tak naprawdę, że się myliłeś, kiedy kiedyś myślałeś, że będzie dobrze. Nie zawsze jest dobrze. Nie zawsze musi być dobrze. Niestety, ale prawda jest taka, że życie jest, jakie jest i tego nie zmienisz. Jedyne, co możesz zmienić, to swoją wiarę w siebie. Bo pamiętaj, przyjacielu, wszystko zależy od tego, jak reagujesz na pewne rzeczy. Ja wiem, będziesz się śmiał, powiesz, a co ja tam mogę. No właśnie, możesz bardzo dużo. Bo chodzi o to, że zazwyczaj poddajemy się, kiedy się boimy. Boimy się, co się stanie, boimy się, co się wydarzy, boimy się, co kto o nas powie. I czasami nie idziemy do przodu, tylko i wyłącznie dlatego, że sami siebie zatrzymujemy. Prawda jest jednak taka, że to od nas zależy, czy zrobimy ten krok do przodu. Dlatego słuchaj, nie poddawaj się, kiedy jest ciężko. Uwierz mi, że prędzej czy później będzie dobrze. Naprawdę. U każdego tak jest. Każdy ma te fazy, że jest naprawdę źle, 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 ale potem wychodzi słońce. Tylko pytanie jest, czy dasz radę? Pytanie jest, czy masz odwagę zmierzyć się z tym wszystkim, aby na końcu naprawdę znaleźć swoją nagrodę. Nie bój się powalczyć. Nie bój się powalczyć o siebie. Naprawdę proszę cię, zrób to raz. A jak zobaczysz, co jest do wygrania, jak zobaczysz, ile możesz osiągnąć, jeżeli się nie poddasz, jeżeli tym razem się nie poddasz, to naprawdę będziesz zadowolony. Także przyjacielu, nie poddawaj się. Pamiętaj, zawsze jest nadzieja. A wola do walki to już zależy od ciebie. Pozdrawiam.